Cześć, tu Magda. Pokażę Wam zestawienie najciekawszych gier na prezent. Zobaczcie. Jeśli szukacie pomysłu na prezent, gry z pewnością to trafiony wybór. Przede mną gry wydawnictwa Egmont, takie dla młodszych graczy od 4. roku życia, takich od 10 czy 8 roku życia. Zaczniemy od gry Haligali w trzech wersjach. Haligali to bestsellerowa gra. Liczy się w niej szybkość i spostrzegawczość. W wersjach dla starszych graczy od 6 i od 7 lat będziecie liczyli symbole. Jak zauważycie 5 takich samych symboli, dzwonicie. Emocje rosną naprawdę bardzo dynamicznie i rozgrywka jest świetna. Gra jest od 2 do 6 graczy w przypadku Haligali i 2 do 4 graczy w przypadku Haligali Twist. Twist jest wersją trochę bardziej zaawansowaną, ale nowością w tej serii jest Haligali Junior, w którą można grać już spokojnie z czterolatkami, które świetnie się przy tym bawią. Ich zadaniem będzie znalezienie symboli dwóch identycznych klaunów i wtedy dzwonią i zabierają wszystkie wyłożone karty. Wygrywa ten, który zbierze najwięcej kart. Nogi stonogi na lodzie to zimowa wersja słynnej gry Nogi Stonogi. Tym razem zdobywamy łyżwy dla naszej stonogi i ci, którzy będą mieli stonogę z największą liczbą łyżew, no i przy okazji nóg, wygrywają. Wszyscy rzucamy kośćmi. Ci, co będą mieli szczęście w rzutach, no na pewno będą mieli większą szansę sukcesu, ale musimy też strategicznie planować, na które planszetki z nogami mamy smaka. Gra od 2 do 4 graczy. Gracze mogą mieć nawet 4 lata i sobie świetnie poradzą. 10-minutowa, szybka rozgrywka, którą najmłodsi chcą powtarzać, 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 bo świetnie się bawią. Delisie Wielka Imprezka to gra dla graczy od 10 roku życia, od 3 do 6 graczy. Godzinna rozgrywka. I o co chodzi? O fame na Postagramie. Prosta zasada. Tak naprawdę warto będzie postawić na dobre kurierki, które przyniosą fantastyczne jedzenie i dzięki temu uda się zorganizować 3 wypasione imprezy. Kto lepiej to rozegra, ten wygra, a gra oczywiście powstała na podstawie fantastycznych komiksów o delisiach dla wszystkich tych, którzy są fanami smaku i przepięknych ilustracji i fabuły komiksów tworzonych przez polskich autorów, których serdecznie pozdrawiam.
Ubongo Shimo to kolejna wersja bestsellerowego Ubongo. Gry dla całej rodziny z prostymi zasadami, świetnej rozgrywki, w której wszyscy będą dobrze się bawić. Tym razem 320 łamigłówek, bo gracze dostaną karty z tymi łamigłówkami. One są dwustronne, ale są 4 poziomy trudności. To znaczy, że każdy może dostosować ten poziom do graczy, którzy są podczas rozgrywki, czyli dzieci będą miały łatwiejsze, dorośli na przykład trudniejsze albo odwrotnie, to zależy od rodziny. A klocki mają specjalne otwory. Zadaniem graczy jest takie ułożenie ich na kartach, aby okienka nadal były widoczne. No, oczywiście dochodzi też presja czasu, to jest duże wyzwanie dla graczy, ale zasady są bardzo, bardzo proste, szybkie do opanowania, nie stanowią problemu, a zabawa jest murowana i rzeczywiście totalnie wsiąka się w tą grę. Żadne inne bodźce nie są istotne, tylko nasza łamigłówka, nasza karta jest ważna i na niej się skupiamy i kombinujemy, jak te klocki najlepiej ułożyć.